I ziomek to tak zajebiście powiedział, rok po roku, że po prostu
Proszę.
No, w
Metin
Halo,
1900...
2
halo, dzień dobry. Z tej strony Don Ponton.
Korea jak koreański macie.
Jesteśmy na serwerze nawie.pl, jest OX.
Jasne, jasne.
W Polsce było 90 którego?
Jestem z turbomisiami.
8?
9.
Oni opowiadają, nie wiedzą o tym, także ja tutaj się odmutuję i powiem im, że mają się przywitać.
9. Ale miazga.
Ej, cześć, przywitacie się?
Cześć.
Cześć.
Siema.
Siema.
Cześć.
Witam bardzo serdecznie. Z tej strony Newerek.
O, ty to jesteś sławny. W ogóle zbugowała mi konia i widzę kogoś, co mam zrobić? Potrzebuję pomocy jakiejś.
Jak nie rozumiem, o co ci chodzi. No tak?
No bo same wierzchowce wchodzą, a ja się czuję źle. I na przykład świnia weszła.
No bo to tak, to ma tak być. Znaczy wiesz, to ogólnie jest jedna mapa, ale jeden drugiego nie widzi.
No ja rozumiem, no ale do tego dotarłem.
No to więc o co ty chcesz?
No bo tu widzę konia, tylko jednego konia widzę i Janusza. Prosiak.
No zaraz ci zniknie, kurwa.
No właśnie nie chcę. Co mam
A ty,
Bo banują.
zrobić?
Siusiak, nagrywasz YouTube, czy nie?
Ja nie jestem siusiak.
Nie Siusiak, tylko Ponton.
Nie obrażaj.
Kiedy nagrywasz YouTube?
<laughs> No teraz.
O.
O X-a.
O X, no zobaczymy, co z tego wyniknie.
Brakuje Siusiaka.
Nie brakuje siusiaka. Znaczy nie, nie brakuje mi siusiaka, bo mam.
Ty, ale...
<laughs> Kurwa.
Aha, fajnie.
I niezobaczone, niewyżyte.
To czegoś ci brakuje.
Nie, nieprawda.
O, bot, ty go już odmutowałeś?
No, stary, stwierdziłem, chuj, niech powie coś mądrego.
To głupi.
Ja zawsze mówię mądre rzeczy.
Ty, ogarnij tak faktycznie.
Zauważyliście, że wbiłem poziom 28? Wow.
O, co ogarnąć?
Wiesz, Ponton tak naprawdę, nie Ponton tylko bot wchodzi na TS-a, wszystkich mutuje i gada sam do siebie, prawda?
<laughs> Oj tak.
<laughs>
Rozmowy na poziomie prowadzi.
<laughs> Żartuję.
Tak. Z osobami inteligentnymi.
Jest sobie wmawiaj, wmawiaj. Janusz Dziku. Ej właśnie, to jest Dzik Janusz. On jest sławny.
<laughs> Dziki Janusz, kurwa.
Dziki Izaka.
Za chwilę zniknie i będzie ban na 72 godziny.
<laughs>
Poka bydlaka.
I wolisz. Ale to są noby, że oni sobie nie nazwali tego, nie nazwali sobie wierzchowców.
Ja wiem jak nazwę odcinek. Ponton wyjaśnia OX. O, ja wam wyjaśnię, że to jest konkurs, który polega na odpowiadaniu na pytania O lub X, czyli prawda lub fałsz. To tyle wyjaśniłem.
Ty, ale tak ci szczerze powiem, to zjebali tego OX-a, bo ja tak naprawdę nic nie wiem o tej grze i zawsze na OX-a wchodziłem i chodziłem tam, gdzie więcej ludzi, prawda? A teraz cicho, mówię moją całą prawdę, cicho. A teraz jestem na tym OX-ie i odpadłem na pierwszym pytaniu, prawda? <laughs>
No, czyli nic nowego generalnie.
Ja to przez ciebie odpadłem, kurwa.
Nieprawda.
Tak to bym zdobył dużo pieniążków.
Cicho, cicho, bot, nieprawda. To było specjalne
O,
Szmaragdowa skrzynia.
zagranie taktyczne.
komuś wyleciała szkatułka, ktoś już <laughs> nie miał miejsca w eku.
A skąd ona leci? Ej.
No bo ten, w heku nie ma miejsca.
Czy u Mirong można kupić buty? Tak, można kupić.
Dobra, cicho, pierwsze pytanie.
Tak.
Czy co?
Można kupić buty.
Można.
Można. <clears throat> Teraz.
Czyli X czy O?
Można, można.
O.
Mów co, X czy O?
O.
O.
O jak Ola.
Mówcie O czy X.
No o.
No o, dał mnie. Nie wiesz o tym.
O jak, o kurwa.
Dziękuję.
O nie, nie, nie.
Nie damy się. Jest, taką
Jejs.
Ale on się cieszy.
rękę do góry ci podnosi i macha.
Się cieszy.
No właśnie o to chodzi, a jak przegrałeś, ci nic nie pokazało.
Jesteś smutny i masz depresję 3 dni.
I tutaj następne pytanie, easy, easy, lemon squeezy. Dawaj, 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 Maciek.
No dajesz. Daj beat.
Kiedy o X, kurwa, ktoś pisze. <laughs> Daj mi bit, daj, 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 daj. O, szkatułka smoczej szansy. Uuu, <clears throat> grubo.
Wow.
Czy łuk blasku słońca jest na 50 poziom? Nie. Nie. To jest X. Na 50 to jest łuk...
Czyli X.
Tak, na 50 jest łuk Assassina.
Ty, znowu komuś wyleciała skrzynka.
No mówiłem. <laughs> Ty idiota znowu miał.
Beka.
No.
Czyli X, tak?
Tak.
Podniosłem.
Jak nie, to was zabiję.
No, tak, właśnie widzę.
No, ja, tak.
Uhu, wygraliśmy X. Jest poprawną odpowiedzią. Bocyk jest dobry w te pytania. Kurwa mać. Czy jesteście, co dostaliśmy? Dostajemy coś czy nie? Nie? Dobra. Czy ze szkaty bez kapitana można dropnąć broń PVM 30 level? Mi się zdaje, że nie.
Tak, można.
Można?
Sejmitary lecą.
Okej, to już dzięki ci za odpowiedź, mój przyjacielu.
Czyli 0.
Tak.
Czyli O.
Tak. Kółko. Kółko i krzyżyk, kurwa mać. Kółko. To jest kółko. Będzie taka ręka do góry. Jest! Tak. Jestem kozak. Jestem kosa, kosa.
Ty, a ja nie mam, mi nie podniósł rąk do góry.
A na zero byłeś?
Tak.
A to nie wiem.
Pewnie się ruszyłeś.
Albo jest leniem śmierdzącym.
No, <laughs> też tak może być. A na <laughs> o, szkata smoczej szansy dostałem, a ty?
Może mu śmierdzi spod pach i wiesz.
Podnosi wartość ataku, pewnie, że tak, że nie.
Coś dostał?
Dostałem kurwa tego. Szkoda,
Ale, kurde, prezenty.
ej, no czy wartość ataku pojebało ci się defa podnosi, kurwa.
Cio, następne pytanie.
A co podnosi?
Silne ciało.
Czyli X, czy O czy X?
Ta X.
A jakie pytanie?
Kurwa, mówcie szybciej.
Czy silne ciało podnosi wartość ataku?
Nie, defa.
Zabiję.
No, X, jest. Wygrałem, kurwa, życie. Dajcie, kurwa, nagrody, chuje, a nie, no nagroda, nagrody wszyscy.
Otwieracie te smoczej szansy, czy nie?
Czekaj chwilę. Czy licznik zabójstw,
Nie.
Ja to wystawię.
tak, otwiera się na... Tak.
K?
Kurwa, możesz kliknąć K i ci pokazuję.
Czyli...
K.
O.
O.
Możesz kliknąć K i zobaczyć, kurwa.
<laughs>
O. O.
Ja pierdolę, to było pytanie w chuj.
<laughs>
Ty, a ja o tym nie wiedziałem.
<laughs> Dlatego nie było.
Oh my god.
Dobra, czyli tego się na tego
Uhu, ręka do góry, brawo.
Put your hands up.
X można wyżyć.
Put your hands up.
No, put your hands up, put your hands up. A nagroda, a nagroda?
No. No.
Czy wilk alfa ma 15 poziom? Jakie było to odpowiedź? Nie, nie było, że nie ma tego, że nie ma tego, że nie ma.
Nie.
Nie.
Czyli X.
Tak, bo to było, że on ma 16, nawet ktoś pisze tam.
X.
Alfa. Czarek Alfa.
<clears throat> A tu już pisze 17, ma ktoś tam pisze, już jeżdżą po imię, sprawdzają. I ui.
Jej! I tak dadzą gówno.
Jesteśmy koksy, dajcie nam nagrody, daj nagrodę.
User joined your channel.
Daj, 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 daj.
Daj bit, daj, daj.
Daj, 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 daj. No dajcie nagrody, halo.
No ale nagrodę.
Egzo, proszę, Egzo.
Dajcie coś, dajcie, nagroda, nagroda, no dajcie, no.
Będzie.
No tyle pytań było, o, coś wyleciało.
No będzie. Egzo!
Zwój egzo.
Egzo 2, zajebiście.
Dwa egzo. O ktoś nie...
Dwa egzo?
No.
Jedno egzo. Nie, dwa.
Dwa.
Ktoś mi podniósł dwa egzo, ale przy...
2.
Czekaj. Czy szkatułka smoczej szansy leci z zwykłych potworów? Nie.
Nie?
Nie, ona tylko leci z metinów i z bossów.
I czego?
I z mini bossu.
Szkatułka smoczej szansy, ona tylko... Nie, na krzyżyk stawaj. Ale ktoś przegryw, zwój, zwój, zwój.
Na krzyżyk, no.
Tak, to jest chyba, to jest chyba ten sam, co był szmaragdowa skrzynia wyleciała.
Ja bym... Masakra.
No, a tą skrzynię podniosłem jego.
A, w dupie.
No naprawdę.
Dobra, jest, rączka do góry, jesteśmy koksy.
Tak, fajnie.
<clears throat> To wszyscy, a nagroda?
Nie ma.
Znaczy, czy kula jadu jest koloru niebieskiego? Nie, na krzyżyku.
Nie, nie.
Zielonego, kurwa.
No.
Kula jadu jeszcze głupie, ale dodaj pytanie, kurwa.
Jeszcze mają weku, to zielona jest.
Ale to jest...
No, wie na 100%, bo kula
Chaosu jest czerwona, a tamta ostatnia jest niebieska.
niebieska.
No, zobaczymy, co teraz tam dostaniemy.
Ja idę na krzyżyk, ja
Jak
No na
idę na krzyżyk.
widzicie.
krzyżyk, tak, krzyżyk, krzyżyk.
Nie, ja idę na O, na O, na O.
Czemu? Chcesz wyjść?
Na O idę. Na O, będzie O, zobaczysz, O będzie.
No tak, chuja.
Prawidłową odpowiedzią jest X?
Przecież...
Ale jestem down.
Już mówiliśmy, że...
Ale jestem down. Nie, ja kończę.
Ponton? Ej, Ponton.
Czekaj.
Ej.
Nie, nie, X, X, to było pytanie podchwytliwe.
Cicho. X?
Czy na pustyni znajdują się trzy lochy małpy? Nie, znajduje się tylko jeden.
Jeden. Tylko trudny.
Tak, na X, bo wcześniej na tym zajebałem pytaniu. Bo mi się skojarzyło, że mi się zrozumiało, że trzeci loch małp, że trudny, w sensie, że weź raz, dwa, trzy.
Ej, dobra, ja mam depresję, co mam zrobić?
Nawet kurwa jednego, na tym tutaj jest tylko jeden.
Trzy lochy, tak, trzy lochy. Trzeci loch.
No, właśnie, a ja słyszałem, że trzeci loch. X, jest.
Liczba mnoga, trzy lochy.
Microphone muted.
<laughs> Trzy lożki.
No jak widzicie, tak się skończył OX dla mnie.
Sound muted.
Zdobyłem nic, możemy otworzyć to. Zresztą otwórz, kurwiu. Nie da się. No i no, proszę mi to otworzyć. Przeniesiemy się do miasta. To by tak nie było. Gdzie tu się przenosi do miasta? Powinno się tutaj... Nie, tu jest koń. No kurwa, ale chcę do domu. A jak ja mam przejść do miasta? Ja bym chciał przejść do miasta i wam opowiedzieć, dlaczego mam taki poziom, bo grałem. Dobra, to wam powiem teraz. Grałem z bulionerem. Wbiliśmy poziomu, on mi trochę pomógł, ja mu pomogłem. Ogarnął mi boja, ja mu ogarnąłem zmianki, dodania, także u niego będziecie to widzieć wszystko na odcinku, a to widzicie u mnie. Także OX nie wypał, bo się zajebałem. No ale co tam. Chciałem was pozdrowić serdecznie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, do napisania, co mam nagrywać, jak mam grać, co mam zrobić. Mogę wam pokazać moje EQ, takie dodania. Także dobrze, także w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się, hej, ja was pozdrawiam cieplutko, zapraszam do dawania na snapa, pozdrawiam, hej, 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 papa.